Dziś odbył się drugi w historii rajd rowerowy szlakiem Brygady Świętokrzyskiej Narodowych Sił Zbrojnych. Uczestnicy rowerowego wydarzenia pokonali łącznie pięćdziesiąt dwa kilometry. Pogoda dopisywała, a na starcie stawiło się mnóstwo rowerzystów.
Ideą dzisiejszego rajdu jest upamiętnienie rocznicy wymarszu Brygady Świętokrzyskiej z Zagnańska do Lasocina, gdzie została sformowana Brygada Świętokrzyska, która następnie udała się do wolnego świata na zachód Europy, bowiem wiedziała, że czerwona zaraza nadciąga ze wschodu.
Pierwszy przystanek gdzie?
Pierwszy przystanek w lesie za Jasiowem, gdzie na polanie za miejscowością Jasiów została de facto zbiórka brygady, części Brygady Świętokrzyskiej i gdzie dalej wyruszyli do Lasocina. Nadmienię, że w tym miejscu też jest obelisk upamiętniający powstańców Powstania Styczniowego, którzy zostali w tym miejscu wieszani przez Rosjan w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku. Brygada Świętokrzyska jako jedyna z z jakby grup partyzanckich nie poddała się nikomu, nie poddała się Niemcom, nie została przez Niemców ani Rosjan rozbita. Udało im się dotrzeć do wolnego świata.
Trasa rajdu biegła przez malownicze, słabo uczęszczane leśne i szutrowe drogi. Rowerzyści wyruszyli z parkingu przy Dębie Bartków w Zagnańsku. Dalej jechali przez Jasiów, Długojów, Rogowice, Serbinów, Chybę, Mniów, Borki, Grzymałków, Kuźniaki, do Brzeszów, Sarbicy i Mnin, aż do Lasocina. Tu odbyło się wspólne ognisko, a uczestnikom wręczono certyfikaty i podziękowania.